Szymek, co jest? Mówisz, że robisz to po swojemu. Nie zdałeś dwóch klas, ale wciąż śmiesz szukać szacunku. Nie masz kultury do dorosłych pań, to mit. Twoje życie to porażka, toksyczny na full hit.
Traktor z Belgii, serio, co to za film? Myślałeś, że jesteś bohaterem, ale tylko pusty rym. 500 kilometrów do Gdańska, wielki plan, ale nawet nie ruszyłeś, bo Szymon to wieczny stan.
Tosty 10 złotych na co? Jedzenie? Pompka rozwalona to twoje codzienne tchnienie. Zawsze coś spieprzysz, nie ma co ukrywać. Nie pytaj, czemu ludzie wolą cię omijać.
Do dorosłych bez pan, jakbyś był królem świata. Brak ci klasy, każdy widzi, że tylko brednie latają w twoich gadkach. Mówisz jedno, robisz drugie, typowy Szymek. Gdzie twój szacunek? Zgubił się w twoim cieniu, ile jeszcze minie?
Szymek, co jest? Mówisz, że robisz to po swojemu. Nie zdałeś dwóch klas, ale wciąż śmiesz szukać szacunku. Nie masz kultury do dorosłych pań, to mit. Twoje życie to porażka, toksyczny na full hit.
Toksyczny jak nikt, wszyscy to widzą na wylot. Mówisz jedno, robisz drugie, twoje życie to tylko błąd. Każda twoja próba kończy się porażką. Mówisz, że zmienisz świat, ale toniesz z każdą kartką.
Dwa razy nie zdałeś, mówisz, że to pech, ale lenistwo to twój znak, jakbyś przyszedł na świat z grzechem. Szacunku brak, brak klasy w twojej mowie. Do starszych bez pani, ty serio tak to sobie robisz?
Plany masz wielkie, a efekt jest mizerny. Mówisz, że się zmienisz, ale to teksty bez treści. Może w końcu ruszysz, albo dalej będziesz gadał, bo każdy twój pomysł kończy się jak słaba drama.
Szymek, co jest? Mówisz, że robisz to po swojemu. Nie zdałeś dwóch klas, ale wciąż śmiesz szukać szacunku. Nie masz kultury do dorosłych pań, to mit. Twoje życie to porażka, toksyczny na full hit.
Szymon, nie bądź jak twoje słowa puste. Czas spojrzeć w lustro, przestać zrzucać na okoliczności klucze. Brak kultury, brak szacunku, to nie jest siła. Może czas, żebyś w końcu coś w sobie zmienił, zanim cię to zniszczy w pełni.